Halo, halo.
Siema, skąd jesteś? Jak masz na imię?
Jestem Radek z Krakowa. Cześć wszystkim.
O.
Cześć, Radek.
A, tam oj. Siema, Radek.
Cześć, cześć. Mam takie pytanko do AJ'a, bo prowadzę taką małą wojenkę ze znachorami internetowymi i ma dwa
Z kim? Z kim?
Znachor, czyli...
filmiki, co
A wytłumacz słowo znachor AJ-owi.
Nie, nie, spoko.
Znasz.
on się za chwilę przekona dokładnie, o co chodzi ze znachorem internetowym, bo ma dwa filmiki, w którym daje protipy na zakwaszanie organizmu czy na zwalczanie grypy.
Jestem.
Co prawda teraz 3 miesiące temu także miał filmik, jak go złapała grypa i ten grypa czy inne choróbsko i jakoś już tego nie reklamował, a kwestia tutaj jest o MMS, chloryn sodu, który jest naprawdę niebezpieczną substancją i przez wielu internetowych takich właśnie znachorów, jak nie będę teraz podawał może imienia i nazwiska osób, które promują.
No ja wiem o co chodzi. O to.
I naprawdę to mogło doprowadzić do zniszczenia życia wielu osobom, stałego zniszczenia organizmu, bo to jest ten chloryn sodu.
Ale to powiedz, o kogo chodzi?
Nie, w sensie, bo nie wiem, czy można coś mówić, czy to jeszcze, bo to pytanie już jest
Jakiś youtuber, tak? Można.
Znaczy ja może powiem, pokrótce powiem, znaczy, co to jest chloryn sodu, bo to jest taka MMS, to on ma polegać na tym, że takiego niby odpleśnia organizm, a tak naprawdę to jest związek, który służy do przedrażniania rur kanalizacyjnych
skończone?
Fagata coś mówiłem o telefonie.
i
Tak, do uzdatniania, no.
Przepraszam, proszę pana. W szkole?
Ale to nie jest raczej, to nie sam MMS, nie, czekaj, nie sam, nie, nie sam,
tak, dokładnie, a ty na tych filmikach wprost kazałeś,
A, czyli to ty jesteś tym znachorem? Bo ja właśnie nie wiem, do kogo to jest...
nie, znachorami są ludzie, ja jestem
tak, do AJ'a, tak, to on jest tym
A
człowiekiem, który na przykład,
znachorem, bo proponował.
to jest atak na AJ'a, okej, bo myślałem, że pytasz o jego opinię.
tak, to jest tak, ale ja jestem osobą, która postanowiła sobie spróbować tego. I teraz tak, bo to nie MMS jest do uzdatniania, tylko sam chloryn sodu. Tam jak mieszasz chloryn sodu z kwasem cytrynowym 50%, bla, bla, bla.
Ale ten kwasek cytrynowy też był w tych złych proporcjach podawany, który też uszkadza, to wcale nie jest aktywator wtedy.
Ja rozumiem. Ja rozumiem.
Poczekaj, żebym ja podsumował, czyli twoim zarzutem jest to, że AJ wykorzystując swoje zasięgi sugeruje ludziom jakiś produkt, a tak naprawdę ten produkt wyrządzi im więcej krzywdy niż pożytku, tak?
Nie. Coś takiego.
Dokładnie tak, radziłbym się sprawdzić te dwa filmiki i to jest temat, no nie wiem, to jest bardziej pytanie, czy już się wycofuje z tego MMS-u, bo naprawdę mógł zaszkodzić wielu osobom przez swoje zasięgi, które spróbowały też tego
Okej.
Spoko.
i mogły skończyć naprawdę no, na sorze, w ciężkim stanie.
No. Spoko pytanie. Wiesz co, myślę, że, bo tak jak to prezentujesz tutaj, przedstawiasz, to wychodzi, że tak jakbym to 2 tygodnie temu wrzucił, ten materiał ma 5 lat. Ale poczekaj, bo może...
Jakiś czas temu ja nie miałbym w ogóle problemu do ciebie, gdybyś usunął te filmiki.
Ja wiem, ale poczekajcie, możemy to zrobić tak, że na przykład po kolei zróbmy jakąś wypowiedź, wymianę zdań, bo to tak przekrzykiwać się nie ma sensu, no. Ja ci mogę spróbować coś powiedzieć, ale daj mi...
Wiesz, ale nie rób teraz narracji, że ty to dawno temu wrzuciłeś i teraz umywasz rączki i nie ma problemu, bo tutaj kwestia jest taka.
Nie, nie umywam, nie umywam. Ten film tam jest, możecie sobie zobaczyć. Ja nigdy w życiu Jakby nie powiedziałem nikomu, że ma czegoś używać. Powiedziałem, wszystko co zrobiłem było na moich doświadczeniach i na mojej opinii. Wszystko co robię to nie jest sugestia do robienia, tylko powiedziałem, to jest mój vlog, to jest vlog z mojego życia. Stosuję coś, robię, opowiadam swoje wrażenia, swoje odczucia i szczerze teraz też sobie używałem MMS-u do płukania, do przepłukania gardła i nosa. Nie piję go już, natomiast dalej sobie płuczę nim nos i gardło i to jest mój wybór. I nie czuję się w ogóle, jakby nie wiem, czy to ma być atak, ale nie czuję się w ogóle winny, że spróbowałem czegoś na swoim ciele i wyraziłem swoje zdanie, powiedziałem, jak to działa, jakie są pozytywne albo negatywne skutki. Nigdzie nie powiedziałem, że to jest produkt, <laughs> bierzcie i pijcie z tego wszyscy, to jest zbawienny napój, nie było tak.
No i teraz w pewnym stopniu się wybierasz, bo ty tam pisałeś, znaczy ty tam w tym filmiku przedstawiałeś, że właśnie wiesz, nie, no właśnie nie,
Absolutnie. Miałem, zrobię, nic się nie wybielam, halo.
Ty coś o tym wiesz?
to było takie właśnie pokazywanie, że tak, to jest spoko, a wręcz przeciwnie, ty tam mówiłeś, że to ci to pomaga.
Nie przygotowałeś się.
Gdzie to naprawdę to przed tym ostrzega sanepid, wpiszcie sami sobie ten MMS.
Pomogło mi, stary, stary, okej. I ja mam, wiesz, ja sobie według mojego ciała ustalmy, że nie postanowiłem, że tak powiem, postępować według wytycznych sanepidu i mówię, ja się z niczym nie chowam, ani się nie wybielam, jest to coś, co na sobie zastosowałem i co mogę ci powiedzieć, no, jakby zrobiłem to i tyle.
No dobra, ale w tym filmie mówiłeś, że na ciebie to miało dobry wpływ i tak dalej.
Myślę, że na przykład, wiesz, dobry, w niczym mi to nie zaszkodziło.
No to nie uważasz, że właśnie w ten sposób zasugerowałeś widzom, że to jest dobra substancja? A tutaj jak kolega mówi...
Mogło tak być, mogło tak być.
No dokładnie tak było i wiesz, no i on jeszcze pomija i on nawet mówi o tym, że ostre biegunki to jest pożądane. To, że ludzie naprawdę są w kiepskim stanie potem, to że jest pożądane, bo się oczyszczają w tym momencie, to jest gówno prawdą.
Wiesz, każdy ma swój umysł i wybór, możliwość wyboru. Mówię, chociaż nie wiem, kim jesteś, ale próbujesz to...
Tak, każdy ma wybór na przykład sprzedawania fałszywych tych rajstop, to jest prawda, ale to nie zmienia
Dobra.
Dobra,
Dobrze.
faktu, że to jest
rozłączamy tego rasistę.
Ale
Krzyczmy.
kopalem No, nie
o co chodzi w fałszywych rajstop?
Wiesz, możemy krzyczeć, nie wiem,
rozłączamy się, czemu mam się rozłączać?
Ale o co chodzi w fałszywe rajstopy?
no ale wiesz, bo człowiek, to nie jest, tutaj nie ma miejsca do
Nie rozumiem.
Nie, no tu chodzi po prostu o metaforę tego, że to
debaty, tylko jest to po prostu, wiesz, no.
Aha.
takie gadanie, że każdy ma swoje życie.
I się zagotował bardzo.
Ale ty to promujesz, ty promujesz naprawdę szkodliwość pod płaszczykiem zdrowotnych form.
No ja nie promuję tego, panie, kurwa, zrobiłem jeden film, jak...
Nie, wrzucanie filmików o tym, że bierzcie właśnie chloryn, bo będziecie się lepiej czuć, to wcale nie jest promocja.
Stary, no jakby widzę, nie ma, wiesz, no zrobiłem źle w twoich oczach, przepraszam świat, jakby, albo ciebie, jeżeli cię uraziłem, nic z
Nie.
Pogódźcie się.
tym nie zrobię, wiesz, to nie jest, mówię
Nie no,
Niech oni
ci,
wypadałoby sprostować, że to jest, bo może być
zawalczą.
ale nie, słuchaj,
duże zagrożenie i nie korzystajcie z tego.
materiał był wrzucony kiedyś tam,
Ale ty się zgadzasz, że to są jakieś złe substancje? Bo ja w ogóle nie jestem w temacie.
ja nie mam szczerze pojęcia, nic mi to nie zrobiło, tak żebym mógł powiedzieć, że negatywnie. Myślę, że Myślę, że jest to środek, który po prostu jest... Podejmujesz decyzję na przykład skrajnie. Poczekaj chwilę, człowieku, poczekaj. Myślę, że jest to produkt, który ma swoje też dobre i złe strony. Jeżeli zastosujesz, to może on wybija wszystko. No jakby to wiesz, po prostu przeczyszcza. Ale to nie chodzi o to, żebym ja teraz...
Tak, i uszczelniam sobie błony. Tak.
Szczerze, ja nie mam zdania, bo ja tego... No szczerze, no wiesz, było, spróbowałem, użyłem i tak naprawdę, no ja w tym nie widzę jakiejś dużej dramy.
Nie mam zdania, ale wrzucam dwa filmiki, w którym to polecam.
No
Okej.
Dobra, no nie ma sensu, no zagotowałem.
dobra, ja jeszcze podyskutuję właśnie o tej odpowiedzialności. Dziękujemy ci bardzo za telefon.
Dziękujemy.
No ale nie, no dobra.